Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Anita. Przyznam szczerze, że tego typu wideo jak dzisiaj jeszcze nie nagrywałam dokładnie w takiej formie. Chciałam nagrać to w ten sposób, ponieważ uznałam, że wszystko, co będę pokazywać, będzie dużo lepiej, dużo bardziej widoczne. Ja Wam co prawda już pokazywałam tego mini boxa, czyli karton, który na start mogą sobie zamówić nowe ambasadorki piękna. Jednak wiem, że część z Was o ten produkt dopytywało. Chciałabym również, żeby moje nowe dziewczyny, a także chłopacy, ponieważ również w swoim zespole mam facetów, zobaczyli po prostu, co jest w tym mini boxie, zanim zdecydują się na zakup, ponieważ myślę, że jest bardzo, bardzo korzystny, a niestety tylko nowe osoby mogą go zamówić. Także otwieramy. Pięknie zapakowane, także tutaj sobie rozpakujemy wspólnie, <laughs> zobaczcie. No i tutaj mamy taką karteczkę Avon, z Tobą jest piękniej. No super, słuchajcie, także już zaczyna się fajnie i tutaj <laughs> mamy przewodnik Starter Box, czyli otwórz się na piękną przygodę. No i tutaj dowiadujemy się tak naprawdę, co jest dokładnie w tym boksie i dowiadujemy się też, jaka jest filozofia tego. Jest to zestaw bestsellerowych produktów Avon. No i fajnie będzie poczuć te produkty, przetestować, poznać, potem przygotować się, dowiedzieć się więcej, żeby pokazać klientkom, później je zachęcić, a na końcu zamówić. Także takie wsparcie dla nowej ambasadorki. Oczywiście, jeżeli jesteś w moim zespole i bardzo zależy Ci na tym zestawie, a nie jesteś nową ambasadorką, koniecznie do mnie się odezwij. Coś pomyślimy, coś wymyślimy. Natomiast jeżeli jeszcze nie masz swojego konta rabatowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączysz właśnie do mojego zespołu. E, także byłoby super. Zobaczcie, możemy sobie zamówić trzy zestawy. Może to być mini starter box, midi starter box albo maxi starter box. Jeżeli któraś z moich ambasadorek użyczy mi ten starter box midi i maxi, to również Wam zademonstruję, jednak na ten moment nie mogę obiecać. Także co tutaj się znajduje w tym naszym mini boxie? Szminka True Color, czyli bardzo popularna, do tego tusz do rzęs, woda Attraction, podkład. Zobaczcie, wszystko jest w ogóle z opisami. Tutaj kremy, balsam. Dodatkowo jeszcze, tutaj już widzę, że jest raczej produkty już dalej są z midi, także ja Wam pokazuję, jak to wygląda w praktyce. Balsam z Planet Spa. Bardzo fajny, dobrze nawilżający, powiedziałabym taki naprawdę kultowy produkt. No i to całkiem sporych rozmiarów. Tutaj mamy dwieście mililitrów, także fajnie. Zobaczcie, również seria Anew Ultimate i to jest linia czterdzieści pięć plus, jednak bez względu na to, w jakim Ty jesteś wieku, zawsze możesz przecież to sprezentować mamie albo komuś dalej odsprzedać. To jest krem na noc i na dzień. Są to takie kremy, z których większość klientek jest zadowolona.
Z założenia czterdzieści pięć plus, ale mówię, nie przykładałabym do tego takiej dużej wagi, raczej ważne, czego nasza skóra potrzebuje. Tutaj mamy krem Anew Clinical, czyli ten krem dwufazowy na okolice oczu, na powiekę i pod oczy. Dodatkowo mamy jeszcze podkład Avon z Luxa z S P F dwadzieścia i powiem Wam, że to jest kolor Natural Glamour. Kolorów nie możemy wybierać, przychodzą odgórnie takie same. Jednak ten kolor Natural Glamour, zobaczcie, to jest taki, powiedziałabym, bardzo uniwersalny i ja nawet Wam pokażę, ponieważ akurat ten zestaw tak czy inaczej jest mój, więc mogę sobie tutaj pozwolić na... Zobaczcie, to jest taki, powiedziałabym, no bardzo neutralny odcień. Jeżeli bardziej rozsmaruję, to zobaczcie, praktycznie wtopi mi się w skórę. Krycie jest takie, powiedziałabym, bardzo, bardzo delikatne. Ja ogólnie całkiem lubię te podkłady z Luxa. Z tym, że podkłady to jest ogólnie temat taki, wiecie, bardzo dyskusyjny, najlepiej sprawdzić na sobie i podejrzewam, że dlatego też ten mm, właśnie podkład jest właśnie w tym mini starter boxie, ponieważ jest to taki produkt dość kultowy. No moja ukochana i <laughs> ulubiona woda Attraction, ona sama w katalogu kosztuje około sześćdziesiąt złotych, a zobaczcie, tutaj w zestawie za sto złotych tyle kosmetyków i jeszcze ta woda. Także naprawdę jestem skłonna uwierzyć, że ten zestaw jest wart faktycznie dwieście sześćdziesiąt złotych. No i dodatkowo mamy tu jeszcze całe mnóstwo próbek. Fajnie możemy przetestować same, możemy komuś sprezentować, możemy zrobić taki pakiet domowy. Zobaczcie, ile tu jeszcze jest tych próbeczek, no po prostu mnóstwo. Tu mamy jeszcze szminkę, mm, też w takim dość uniwersalnym kolorku. Szminek mam dużo otwartych, także wybaczcie, akurat tej nie będę otwierać. I tutaj mamy tusz, też pokazywałam Wam, jak on się prezentuje wcześniej w tym katalogu. Także no, powiem Wam, że to by było na tyle. Moim zdaniem zestaw jest naprawdę fajny i jest wart, naprawdę wart zakupu. Zobaczcie, wartość około dwieście sześćdziesiąt, my mamy za stówkę, mamy tutaj osiem sztuk pełnowymiarowych produktów i dwadzieścia cztery próbki, także naprawdę może nam pomóc w biznesie. No jeżeli chciałbyście mieć taki starter box, zachęcam do rejestracji przez mój link polecający, będzie mi bardzo miło witać w ma-, w moim zespole, jeżeli już się zarejestrowałyście, a jeszcze sobie takiego boksa nie zamawiałyście, to jeżeli to jest jeden z Waszych pierwszych katalogów współpracy, to oczywiście takiego boksa możecie sobie zamówić. E, zaraz tutaj sprawdzę, wydaje mi się, że tu też był kod. Nie, tutaj kodu nie widzę, ale w razie czego jest to na Waszej stronie głównej, albo po prostu napiszcie do mnie wiadomość na Facebooku. No to jak jesteście w mojej drużynie, oczywiście Wam ten kod podam. Także co, trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że również moim stałym widzkom to wideo się spodobało. No mówię, jeżeli będzie bardzo Wam zależeć na tym zestawie, odezwijcie się. Może uda mi się coś dla Was również załatwić. No i to by było na tyle.
Jest również bardzo fajna na teraz ulotka na start, czyli znowu ulotka dla nowych ambasadorek. Ale pamiętaj, być może Ty masz konto, ale na przykład Twoja najlepsza przyjaciółka, Twój facet, Twoja mama, Twoja ciocia chciałaby konto założyć. Wtedy możesz jej polecić mój link polecający i nie dosyć, że za polecenie dostaniesz ode mnie prezent, ponieważ zawsze albo daję prezent za polecenie, albo dla Ciebie, jak już dołączysz do mojego zespołu i złożysz zamówienie. Jeżeli chodzi o te paczuszki, ja je wysyłam tak różnie, czasami od razu, a czasami mijają nawet dwa trzy tygodnie. Oczywiście, jeżeli o kimś zapomniałam, to się dziewczyny przypominajcie. Ale przechodzimy do konkretów. Co mamy tutaj na start? Zobaczcie, w pierwszym katalogu współpracy mamy Avon Attraction za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i wystarczy, że zrobimy zamówienie za dwieście pięćdziesiąt złotych. No i później w kolejnym katalogu, jeżeli znowu mamy za dwieście pięćdziesiąt złotych i znowu za dwieście pięćdziesiąt złotych, to będziemy mogły sobie zamówić skórzaną torebkę oraz etui z Batyckiego. Pamiętajcie jednak, żeby wpisywać te kody, to jest bardzo, bardzo ważne. Potem zamawiamy znowu piąty, szósty katalog współpracy, a w siódmym walizka kabinowa Wittchen albo blender Kalorik. Także znowu wybieramy. A później katalog ósmy, dziewiąty współpracy i możemy wybrać robota odkurzającego albo robota kuchennego. Także myślę, że dla każdego coś fajnego. Łączna wartość tych nagród to jest około osiemset złotych, także wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajna oferta. Tutaj może złapię ostrość, żebyście lepiej widziały. Także dawajcie znać, co o tym myślicie, czy Wam się podoba. No i oczywiście zachęcam Was bardzo serdecznie, żeby dołączyć do mojej drużyny. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Także co, to by było na tyle. <laughs> Żegnam się z Wami. No i oczywiście jesteśmy w kontakcie do kolejnego nagrania. Pa, pa!